Wróćmy do źródła, bo powiedziałaś fajną rzecz, że czasami te ciuchy podśmierdują.
Straszne słowo.
Straszne słowo. To ja chciałam zadać to pytanie, czy lumpeksy, ale takie wiesz, duże hale z wieszakami, z rozrzuconymi butami, wszyscy mamy to w głowie, <laughs> przed oczami. Czy takie lumpeksy są obrzydliwe? Bo ja często słyszę takie pytania.
Wiesz co, to jest trochę tak, że na pewno to nie są sklepy podobne do mojego. Tutaj wszystko jest prane, prasowane, dlatego też się różnię i dlatego też pomyślałam o stworzeniu tego miejsca. A jeżeli chodzi o takie lumpeksy, ja to trochę porównuję do takiego sklepu rybnego. <laughs>
O, już czuję.
<laughs> Wiecie, to jest trochę tak, że wchodzisz do takiego sklepu, no i rzeczywiście czujesz ten zapach ryby i sobie myślisz, okej, ale kupuję rybę, więc on tam musi się pojawić. No w second handach zapach może wynikać z wielu czynników. Raz, Unia Europejska wprowadziła taki przepis, że ubrania, które trafiają z sortowni do krajów Unii Europejskiej, muszą być wcześniej zdezynfekowane. Więc są stosowane różne środki, które właśnie powodują, że ubrania w transporcie nie pleśnieją. Dodatkowo są często sprasowane po to, żeby właśnie wilgoć się też nie dostała, ale te dezynfekujące środki jednak mają taki swój specyficzny zapach, więc on summa summarum jest wyczuwalny w second handach, no ale dzięki temu mamy pewność, że ubrania są czyste, <laughs> zdezynfekowane i rzeczywiście nie niosą ze sobą jakichś chorób. Ale tutaj chciałam jeszcze przytoczyć taki wątek, bo jeżeli mówimy o sieciówkach na przykład, to zawsze sobie wyobrażamy, no to są nowe ubrania, więc czyściutkie. Oj, nie, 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 słuchajcie, to nie jest tak, że w second handach ubrania są śmierdzące, brudne i B. Prawda jest taka, żeby wyprodukować ubranie do sieciówki, ono też przechodzi mnóstwo tak naprawdę procesów związanych z utrwalaniem koloru, dezynfekcją. Tamte ubrania też są moczone w różnych specyfikach, więc niezależnie od tego, czy kupujesz w sklepie klasycznym, czy w lumpeksie, te ubrania muszą zostać wyprane.